Cześć, tu Marta z bloga pipilotka kropka p l i zapraszam Was dzisiaj na kolejny odcinek na temat moich roślin w domu, na temat mojej domowej dżungli i jak tą dżunglę wyhodować, nawet będąc takim laikiem jak ja. W poprzednim odcinku już Wam opowiadałam, skąd biorę rośliny, jak je sadzę, w jaką ziemię, w jakie doniczki, więc dzisiaj tylko będę opowiadać o roślinach. Dzisiaj mam kilka takich roślinek, które zostały mi podarowane, jakieś szczepki, ale też jest kilka roślin, które kupiłam. Dalej są to rośliny bardzo łatwe w, w opiece, te takie trudniejsze zostawiłam sobie na koniec, a też nie mam ich wiele, bo, bo boję się na razie kupować takich roślin. Także zaczynajmy. Tutaj z boku, albo tutaj, nigdy nie wiem, <laughs> mam problemy z kierunkami. Będziecie mieć wrzucony film ten poprzedni, w którym właśnie opowiadam o tych pierwszych moich roślinach i, i o tych wszystkich sposobach na to, żeby ich nie zabić. Dzisiaj zacznę od Sanseverii, dlatego że y, mam trzy rodzaje i <laughs> nie umiem zapamiętać ich nazw, mam je na karteczce, chcę szybko przez nie przebrnąć. Pierwsza to jest Sanseveria, już Wam mówię, gwinejska, Laurenti. To jest, to było moje marzenie. Ona jest taka piękna, ta roślina. Często można je spotkać w hotelach różnych. Właśnie byliśmy kiedyś w Ustroniu i tam tak pięknie w tym hotelu rosły te Sanseverie i, i sobie je wymarzyłam. Na szczęście miałam urodziny i siostra mi kupiła taką piękną roślinę. Sanseverie nie mają wielkich wymagań. One potrzebują być podlane raz na jakiś czas. Mówi się o nich, że to są rośliny ze stali, także naprawdę ja ją podlewam raz w miesiącu, raz na dwa miesiące. Jeszcze tutaj akurat tutaj mam kamyczki, więc jeszcze dłużej się ta wilgoć utrzymuje. I one po prostu sobie żyją. Potrzebują doniczkę, żeby za bardzo nie były przerośnięte korzenie i tak sobie rosną. Ja ją, tak jak mówię, bardzo rzadko podlewam, nic więcej nie trzeba. Warto czasami listki przetrzeć, żeby więcej światła do nich docierało. I tutaj widzicie, ja ją kupiłam w styczniu. Ja może podlewam trzy cztery razy od tego czasu, i, a już mamy maj. I tutaj widzę, o, to jest nowy listek, tutaj nie wiem, czy widzicie, nowy listek, tutaj zaraz wychodzi kolejny. Z każdego takiego gniazdka wychodzi pełno nowych listków, więc jest jej bardzo dobrze. Ona lubi mieć, yy, jak każda roślina lubi światło, ale też nie przeszkadza jej, jak będzie w takim trochę mniej słonecznym miejscu. Także yy, łazienki bardzo też lu- lubi, także bardzo fajna, fajna roślina. I teraz czekajcie, bo sobie tak ustawię, żeby trochę ją było widać. Teraz mam sansewerię cylindryczną.
I to jest taki okaz. I powiem Wam, z nią się wiąże taka historia, że ja kiedyś byłam w Leroy Merlin. Ja tam lubię kupować kwiatki, bo tam właśnie są fajne promocje na kwiatki. I to była taka, bo Sansevery nie są aż takie tanie. No za taką Sanseverię to już około czterdzieści do pięćdziesięciu złotych trzeba dać. No a ta była mega przeceniona, była, no źle wyglądała, dalej jeszcze te listki widzicie, tutaj są takie niefajne, więc jak wyrosną następne, to ja przy przesadzaniu potem po prostu się kilku pozbędę. I ja ją rozdzieliłam w sumie na cztery, bo była wielka, przerośnięta, no zaniedbana. I na razie jej jest dobrze. Przesadziłam ją do, tak, do jeszcze trzech innych doniczek. Jedna nie dała rady, jedna coś tam próbuje, a jedna nawet całkiem dobrze sobie radzi, ale tam tylko tak pojedyncze liście włożyłam, znaczy po, nie pojedyncze, tylko tam po trzy. A tutaj widzicie, jest ich więcej. I całkiem fajnie sobie radzi. Też nie podlewam jej zbyt często, ale ona nie lubi tej doniczki, bo ona jest wsadzona bezpośrednio do osłonki. Ja muszę zmienić jej środowisko, muszę zwiększyć doniczkę i dać ją do, najpierw do doniczki, a potem do osłonki, bo widzę, że nie polubiła się z tą doniczką, ale mimo wszystko rośnie, bo tak jak mówię, to są rośliny ze stali, więc one naprawdę nie mają wielkich wymagań. I tutaj jest jeszcze jedna. Tu. To jest cylindryczna, ale nazywa się Hani. Pisze się Hachni. <laughs> Tutaj będziecie mieć napisane. I ona też była razem z tą kupiona cylindryczną, dużą. I też była bardzo biedna. Widzicie, tu ma jakieś połamane listki, tutaj coś też jakąś marankę. I, i też była bardzo tania, przez to, że była, była już zmaltretowana. I ja ją tutaj włożyłam też do takiej doniczki, też ją będę przesadzać, bo no widzę, że szybko, szybko wysycha i zaczyna się ruszać w tej doniczce, to mi się nie podoba. E, Jak właśnie te nowe listki, a mam już raz, dwa, trzy nowe listki. Jak już te nowe listki tak tutaj się rozwiną, będzie ich więcej, to wtedy pozbędę się tych brzydkich listków i będzie sobie ładnie rosła. No powiedzcie same, sami. No te listki są piękne, mają takie piękne wzory. No Sanseverie naprawdę mi się bardzo, bardzo podobają i marzyłam o nich od dawna. Jeszcze poluję na Sanseverię Moonshine i, i na tą taką, nie pamiętam jak się nazywa, napiszę Wam tutaj, co ma tylko takie patyczki, tak? Fajnie to wygląda, trochę jak szczypiorek. Dobra, odkładam mój zeszyt, bo już powiedziałam Wam. Co następne? O, tutaj rzuciłam okiem na mojego pieniążka. Z pieniążka jestem dumna, chociaż on jest przy mnie biedny, bo ja mu ciągle albo tam gdzieś liścia zahaczę, albo wbiję niechcący paznokieć. No ale popatrzcie, no po prostu pieniążki to są wspaniałe, piękne rośliny. Też nie mają jakichś wielkich wymagań. Podlewam, o, właśnie zauważyłam, że tu mi wychodzi nowy pęd, ale fajnie.
Dobra, wracamy. Nie mają jakichś wielkich wymagań. Ja podlewam wtedy, kiedy bardzo mocno przeschnie. Kiedy już jak włożę palec, to nie ma tam wody. Trzymam go na razie na parapecie. Obracam go, bo on lubi się przekręcać. Nie wiem, czy tu widać, w stronę słońca. Nie, nie, chyba nie zobaczycie. I, i przekręcam go co jakiś czas, jak tam do niego zaglądam. Lubi mieć czyszczone listki. Pryskanie nie za bardzo, bo zostają plamki na nim. No i teraz go też nawożę regularnie, odkąd zaczęła się wiosna. Co jest fajnego właśnie w pieniążku, że on z ziemi wypuszcza nowe, nowe pieniążki, że tak powiem. I można bez problemu je tak głębiej wsadzić palce do ziemi, wykręcić, wyłamać i ukorzenić. I ja już mam takiego jednego. Niektórzy radzą, żeby zostawić je i żeby one takie gęste rosły, ale widzicie, ten mój pieniążek jest super gęsty, także ja sobie go po prostu do nowej doniczki włożę, bo ja chcę mieć dużo tych pieniążków, one są takie fajne. No a tutaj ten nowy wychodzi i zobaczymy, co z nim zrobię, czy, czy go tutaj zostawię. Jeżeli Wam nie wychodzą nowe jakby o jakieś wypusty, a, ale liście pięknie rosną, to się nie martwcie, po prostu pieniążek się wtedy skupia na wypuszczaniu nowych listków. I ja właśnie dopiero teraz zauważyłam, że wyszedł ten nowy, nowy odrost, bo pewnie dlatego, że tamtego wyjęłam. Ten kwiatek skupiał się na wypuszczaniu nowych liści, na, dbał o to, żeby tamten sobie fajnie rósł, yy, odrost, a teraz widzicie, zabrałam ten odrost do ukorzenienia i, i nowy mi wyszedł. No ale powiedzcie sami, no piękny jest ten pieniążek. Następna roślina to jest aloes. Aloes może nie jest jakiś spektakularny, ale widzicie, już chyba właśnie gdzieś tak odtąd już mi wyrósł pięknie, wypuścił nowe liście. Aloes. Aloes jest super, bo ja go używam na oparzenia. Ja jestem osobą, która bardzo często złapie za patelnię gorącą, oparzy się w piecu, jak wyciąga. Próbowałam też na mojej córce, która kiedyś tam pieca dotknęła, ona raczej unika <laughs> gorących rzeczy, ale no zdarzyło jej się i naprawdę, czy tam uderzyła się nawet, to jej tego aloesu dałam i on uśmierzył ból. A jak to robimy? Widzicie, tutaj nawet mam przykład. Odcinamy listka, przecinamy ten listek wzdłuż na pół i ten, ten żel nakładamy na to bolące miejsce. Aloes nie ma praktycznie żadnych wymagań. Musi mieć przepuszczalną ziemię, bo on lubi, nie lubi mieć mokro. On lubi sucho, dlatego ja go mam w doniczce takiej glinianej. No właśnie, to jest dobry pomysł na takie kwiatki, <laughs> na inne nie, bo próbowałam przy innych i no niestety. Bo ta gliniana doniczka bardzo szybko oddaje wilgoć. I ten kwiatek stoi sobie suchy. Ja go naprawdę podlewam też raz na miesiąc, ale tak obficie, że cała woda, cała ziemia jest przelana wodą. I sobie stoi. On lubi słoneczne miejsca, ale nie przeszkadza mu też miejsce takie bardziej przycienione, bo ja go teraz trzymam w korytarzu, gdzie to jest taki korytarz, że wychodzi, ciągle mam drzwi otwarte i do kuchni, bo mam kuchni, <laughs> kuchnię bez drzwi, i do Do sypialni, które kuchnia jest z zachodu, sypialnia ze wschodu, więc on rano i po południu naprawdę, czy tam wieczorem, pod wieczór, bo to jest taki południowy zachód, ma trochę tego słońca i ona sobie fajnie radzi. I tutaj widzicie, wypuszcza babyka. O, widać tego babyka. I też mogę, tak jak z pieniążkiem, sobie go teraz wyjąć i ukorzenić. Czekam, aż trochę większy będzie, chcę ukorzenić dla mamy, bo ukorzeniałam jej innego, ale trzy razy mi spadł z parapetu w kuchni i stwierdziłam, że nie jest mi przeznaczony. A ten aloes to ja dostałam w ogóle w przedszkolu mojej córki. Zapytałam właśnie jednej z wychowawczyń, czy mogę. Ona też była tam wtedy nową osobą i mówi, że ona na początku myślała, że to jest sztuczny kwiat, bo on był taki twardy, a po prostu nikt go nie podlewał przez długi czas, a kiedy nikt nie pod, no, kiedy nie jest podlewany aloes, to ten żel mu po prostu wysycha. I ona potem zobaczyła, że dotknęła go jeszcze raz i mówi, nie no, to jest chyba prawdziwy aloes. I podlała go i tam po prostu jest taki ogromny ten aloes i ona mi właśnie dała szczepkę tego kwiata i się bardzo cieszę, bo on się właśnie przyda na oparzenia, a całkiem też fajnie wygląda. No nie jest jakiś spektakularny, ale, ale czemu nie? I on nie jest aż taki kujący na tych tutaj końcach. No trochę jest, ale też jakby nie, nie da się nim skaleczyć. Także aloes polecam. Co ja tu jeszcze mam? Fikus. Figowiec sprężysty. On ma trochę za dużą osłonkę. Ja już wyniosłam moje pomidory na działkę, wysadziłam, więc teraz przyjdzie czas na te roślinki, żeby je poprzesadzać domowe. No. I co? Jaka jest jego historia w ogóle? Ja go podkradłam, tak przyznam się, nie powinnam była tego robić, ale podkradłam go z miejsca, gdzie mieści się moja firma. I ja sobie po prostu odcięłam mm, jeden liść i właśnie z takim drugim już wychodzącym liściem. No i widzicie, i od tego czasu, a to tak było późną zimą, wyszły już raz, no ten jeden się wybił i jeszcze raz, dwa, trzy już listki wyszły. No i super, on mi się tak podoba, jest przepiękny. On też nie ma jakichś wielkich wymagań. Ja go podlewam wodą filtrowaną, jak wszystkie moje kwiatki praktycznie. Wycieram mu listki, właśnie potrzebuję tu wytarcia. Trzymam go obecnie na parapecie w, w, od wschodu, dlatego słońce tam tak ostro nie świeci. No ale on tak jakby no, nie potrzebuje być w, w bardzo słonecznym miejscu, poradzi sobie też trochę ciemniejszym. Podlewam go, kiedy przeschnie, także kiedy włożę palec w ziemię, jest cała sucha do, do, do zgięcia. <laughs> Także no to jest piękny kwiat, moi rodzice mają inny jakby rodzaj tego, tego sprężystego fikusa. Te liście jego są takie kolorowe i ja tylko czekam, aż tata mi powie, że mi jednego da, <laughs> bo ma ich dużo. Ale teraz na razie nie będę brała tutaj do mieszkania, bo tu nie mam miejsca, czekam, aż się przeprowadzę i wtedy będę, będę robiła oczy kota ze Shreka i dostanę takiego kwiatka, mam nadzieję.
I on super wysoko potrafi rosnąć. Tam w tym miejscu, skąd go wzięłam, on do sufitu rośnie. Więc mam nadzieję, ja chcę go poprowadzić na jeden pęd, więc nie będę go na razie nic mu, bo, bo żeby on poszedł na dwa pędy, no to tam w pewnym momencie trzeba go z góry obciąć i on wtedy wypuści dwa pędy, ale w jedną i w drugą stronę. On wtedy wypuści dwa pędy, ale ja chcę, żeby on był taki wysoki i taki yy, stojący jak drzewo. No chyba, że mi się coś odmieni, to wtedy dam wam znać. Co my jeszcze mamy? A, jeszcze fitonia. To jest piękny kwiatek. Za każdym <laughs> razem, jak mój tata przyjeżdża, to to się zachwyca. No popatrzcie. Fitońka moja kochana. Ja ją za kilka złotych kupiłam w Auchanie. No jest piękna. Wygląda, moim, moim zdaniem trochę jak arbuziki wygląda. Są różne rodzaje fitonii, są różne kolory, są z większymi liśćmi. Moja siostra ma takie, tak, taką, z takimi dużymi liśćmi. Ale ja Wam powiem, że coś po przesadzeniu ta moja fitonia się taka jakaś zrobiła. Może dlatego, że jest większa doniczka i ona się wydaje rzadsza po prostu. Ale no taka jakaś. Dzisiaj ją przeniosę. Cały czas ją trzymam tutaj u siebie w pokoju od strony zachodniej na stole. I ja sobie tak myślę, że ja ją przeniosę sobie na balkon, nie na balkon, tylko na parapet od strony wschodniej. I tam może jej będzie lepiej. Ona lubi być spryskiwana mgiełką, ona lubi mieć wilgotną, więc jak ja widzę, że już się przesusza ziemia, to ja ją podlewam. No widzę, że wypuszcza mi tutaj listki z góry, z boku, ale jakaś taka biedniusia jest, może powinnam ją trochę rozmnożyć, obciąć jej z góry któryś i też ukorzenić yy, którąś łodyżkę i, i włożyć potem do ziemi. No zobaczymy, poczytać muszę, jak zrobić, żeby ona była gęstsza. Ale fitonie polecam, no bo jest tak uroczym kwiatkiem i jeszcze w tej różowej doniczce po prostu ślicznie wygląda. I już ostatni kwiatek. Ojej, chyba się zmieszczę w piętnastu minutach. Eee, zielistka. Boże, jak ja tego kwiatka nie lubiłam w dzieciństwie, bo mi się ze szkołą kojarzył. I mi się też nie aż tak bardzo podobają te zielistki z tymi białymi liniami. Ja mam le- zielistkę lemon i tą zielistkę w październiku podprowadziłam z restauracji, bo wiecie, zielistki wypuszczają takie y, dzieci swoje, które po prostu można sobie uszczknąć i ukorzenić. Ona się ukorzeniła chyba w tydzień w ogóle. To jest niesamowite, to jest bardzo też wytrzymała roślina, też fajnie oczyszcza powietrze, ona tak jak epipremnum, kolejny szkolny kwiatek. Fajna jest właśnie do sypialni, bo oczyszcza powietrze i jest też bardzo łatwa w utrzymaniu. Co ja mogę o niej powiedzieć? No rośnie sobie, popatrzcie, ona była taka malutka, a teraz jest taka. I też planuję ją gdzieś powiesić na moim jednym z moich, na jednej z moich makram. Albo gdzieś na półce postawić tak, żeby sobie zwisała. Słyszałam, że żeby ona wypuszczała te babyki, które No nie wiem, nie do końca chciałabym, żeby one sobie tak tu rosły, raczej bym je uszczykiwała i zagęszczała tą roślinę. To podobno ona potrzebuje, żeby jej nie podlewać za często, bo ona wtedy szuka, jakby wypuszcza te bejbiki, żeby szukać jakichś kolejnych źródeł wody. Tak podobno jest, słyszałam tak. E, no, no zielistka, no super sprawa. E, można kupić, ale nie warto, warto się dowiedzieć e, na jakiejś lokalnej grupie. My teraz w Opolu mamy taką super lokalną grupę, moja koleżanka założyła, ma ktoś szczepkę i tam po prostu wszystkie friki roślinne się wymieniają szczepkami, zostawiają w zaprzyjaźnionej kwiaciarni, wymieniamy się informacjami na temat kwiatków, chwalimy się swoimi kwiatkami, no super sprawa. Także zielistkę też polecam dla osób początkujących. Okej, no i to by było na tyle. Tak jak Wam mówiłam, to są wszystko kwiatki mało wymagające, a bardzo ładne, pięknie wyglądają w domach. Yy, polecam Wam je wszystkie, nie są drogie, no oprócz tych Sanseverii, dlatego warto albo yy, poszukać kogoś, kto się z Wami podzieli taką rośliną, albo też poszukać na promocjach jakieś takie bardziej zmaltretowane. Yy, no i to by było na tyle. Mam nadzieję, że spodobał Wam się ten kolejny mój filmik na temat moich roślin. Myślę, że trzeci już będzie na razie ostatnim filmikiem na ten temat. Um, zapraszam Was do obejrzenia tego poprzedniego filmu na temat mojej dżungli. Tam jest trochę dłużej, bo opowiadam dużo o tym, co ja robię z tymi kwiatami, skąd je biorę. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał. Mam nadzieję, że klikniecie, klikniecie like i subskrypcję i do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się, pa!